Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku na waszym, naszym kanale. Dzisiaj wracam do Was z tematem nieba i Randy'ego Kaya, który doświadczył wizji nieba po śmierci. Umarł i spotkał Jezusa, widział niebo, ale także wznosząc się do nieba, unosząc się nad ziemią, przekraczając ten wymiar czasoprzestrzenny, dostrzegł dwie postacie, a właściwie było ich więcej, ale dwie kategorie postaci, które ze sobą zażarcie walczyły. W tej wizji nieba, o której tutaj wspomina ta książeczka, jest oczywiście w sklepiku mocwsłabości.pl, mówi o walce, którą na początku nie rozumiał. Natomiast pod koniec tej książki, w rozdziale poświęconym walce duchowej na podstawie Księgi Apokalipsy, Randy wyjaśnia, co to była za wizja, która towarzyszyła mu, zanim spotkał Jezusa, zanim wstąpił do nieba. Otóż napisał tak: nie żyjemy w duchowej próżni. W Księdze Apokalipsy 5 rozdział, omawialiśmy sobie cały 5 rozdział, właściwie wszystko do 7 rozdziału na żywo już omówiliśmy. Na żywo spotykamy się z Księgą Apokalipsy w każdy czwartek w południe. Czytamy, że istnieją miriady, miriad i tysiące tysięcy aniołów. I to greckie słowo miriady, które też się pojawia w Księdze Powtórzonego Prawa, w wizji proroka Daniela, w liście do Hebrajczyków. No i właśnie w Księdze Apokalipsy można przetłumaczyć jako 10 tysięcy razy 10 tysięcy, czyli miriady miriad aniołów to ponad 100 milionów aniołów. Jest to mniej więcej populacja 5 największych miast na świecie razem wziętych. O takiej populacji aniołów mówi Księga Rodzaju. Oczywiście musimy pamiętać, że Księga Rodzaju jest poematem, posługuje się metaforami, a zatem te treści, które się tutaj pojawiają, mają charakter symboliczny. Aniołowie są istotami duchowymi, bez ciał fizycznych, choć posiadają własne osobowości, o czym mówi na przykład autor listu do Hebrajczyków w pierwszym rozdziale, 7 wersecie. Około 1/3 niebiańskich aniołów stanęła po stronie szatana i została strącona z nieba na ziemię. O tym mówi 12 rozdział Księgi Apokalipsy, dokładnie 4 werset.
Biblia naucza, że upadłe anioły są niewidzialnymi duchami stworzonymi przez Boga. Szatan wykorzystuje je jako swoich, można powiedzieć, agentów zła, którzy działają tutaj na ziemi między nami, ponieważ zostali strąceni z nieba na ziemię, chociaż ich docelowym, w cudzysłowie, miejscem jest piekło. Mówię w cudzysłowie, ponieważ ani niebo, ani czyściec, ani piekło nie są miejscami, chociaż czyśćca dotyczy pewna rzeczywistość czasowa, bo ta kara jest rozłożona w czasie, jest dynamiczna, to jednak są to rzeczywistości, których nie da się opisać w kategoriach ludzkich, w kategoriach czasoprzestrzennych. Biblia nazywa je demonami, upadłymi aniołami, diabłami i duchami nieczystymi. Demony mogą wywoływać choroby, niszcząc nasze ciała i dusze. Mogą również zatruwać nasz rozum przez kłamstwo, manipulacje czy po prostu półprawdy. Szatan i jego demony nie mogą zawładnąć chrześcijanami, ponieważ Duch Święty zamieszkuje nas i chroni. Jednak demony te mogą opętać niewierzących i dręczyć ludzi wierzących. Chociaż demony mogą dręczyć ludzi i kusić ich do grzechu, nie mogą sprawić, aby ludzie wybrali grzech. Demon nie może nas zmusić, żebyśmy zrezygnowali z naszej wolności. Może pójść na okrętkę, że tak powiem, posłużyć się różnego rodzaju pokusami, żebyśmy weszli w jakieś zniewolenie duchowe, jakieś uzależnienie i w ten sposób zrezygnowali z wolności, będąc uzależnieni od czegoś złego. Demony boją się obecności Boga i nie mogą pozbawić ludzi ich wolnej woli. Demony mogą podszeptywać kłamstwa, wprowadzać w błąd i czynić zwodnicze sugestie różne, nazywając zło dobrem, a wszystko po to, aby sprzeciwić się Bożemu pragnieniu wyrażonemu przez świętego Pawła w pierwszym liście do Tymoteusza, drugi rozdział, czwarty werset, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Być zbawionym to znaczy poznać prawdę, która wyzwala. Poznawanie prawdy zajmie nam całą wieczność i do tego będzie nam potrzebne, że tak powiem, obcowanie nasze z Bogiem twarzą w twarz w niebie. Większość ludzi woli mówić o niebie niż o piekle i słyszeć o aniołach, ignorując demony. Bóg chce, abyśmy mieli świadomość istnienia piekła i demonów. I teraz Biblia wspomina, nie wiem czy wiedzieliście o tym, o piekle nawet częściej niż o niebie. Być może dlatego, że łatwiej jest nam zaakceptować dowody na istnienie nieba niż dowody na istnienie piekła. Niebo jest po prostu przyjemniejsze, a nie chcemy szukać dowodów na coś, co byłoby dla nas nieprzyjemne, czyli nie chcemy być może szukać dowodów na istnienie piekła, a wiemy, że święci tacy jak święta Faustyna, święta Teresa Wielka czy dzieci fatimskie widziały piekło, zresztą widzący z Medjugorie również zostali wprowadzeni do piekła. Dobra wiadomość jest taka, że kiedy przyjmujesz Bożą obecność poprzez modlitwę, <clears throat> Duch Jezusa przejmuje władzę nad wszystkim, co w twoim sercu, duszy, rozumie i nad twoim ciałem. Choć wciąż jesteś człowiekiem wolnym, bo Bóg szanuje naszą wolność, natomiast demon pozbawia nas wolności, czyniąc z nas niewolników. Co więcej, Bóg daje nam tę samą moc przez swojego Syna. Jezus dał apostołom władzę związywania i rozwiązywania, czyli mówienia i działania mocą Bożego autorytetu. Tu też jest uzasadnienie chociażby sakramentu pokuty i pojednania. Jako pierwszym przedstawicielom Kościoła apostołowie nie działali samowolnie, ani w oderwaniu od Ducha Świętego. Bóg ustanowił także i nas duchowymi wojownikami. Uwolnienie niewolnicy przez Pawła opisane w Dziejach Apostolskich w 16 rozdziale, 18 wersecie świadczy o tym, że mamy moc, aby przejmować władzę nad demonami. Cytat z Dziejów Apostolskich. Czyniła to przez wiele dni, aż Paweł, mając dość tego, odwrócił się i powiedział do ducha: rozkazuję ci w imię Jezusa Chrystusa, abyś z niej wyszedł. Rozkazuję ci nie ja, grzesznik Paweł, ale rozkazuję ci w imię Jezusa Chrystusa, tego, który pokonał śmierć przez zmartwychwstanie i pozostawił po sobie pusty grób jako dowód na klęskę diabła. I w tejże chwili wyszedł z niej. Według innego przekładu można to przeczytać tak. W imię Jezusa Chrystusa nakazuję ci wyjść z niej. Słowa Pawła związały, czyli ograniczyły albo powściągnęły wpływ złego ducha na tę kobietę. Ta sama moc i autorytet, z którego korzystał Paweł, została dana wszystkim chrześcijanom. Słuchajcie, kiedy czytam tę książkę z tymi wizjami dotyczącymi nieba, z tym doświadczeniem spotkania Jezusa po śmierci Randy'ego Kaya, to jest tutaj bardzo dużo nawiązań do Pisma Świętego i człowiek aż chce jeszcze więcej czytać Pismo Święte. To jest taka naprawdę bardzo mocna zachęta do tego, żeby Słowem Bożym karmić swoje serce, ale też swój rozum. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Wielokrotnie proszono mnie o modlitwę za ludzi doświadczających opętania i nękania przez demony. Najczęściej, kiedy wchodziłem w sytuację naznaczoną demonicznym działaniem, było to jak wejście do pokoju pełnego członków pijanego gangu, ale czyniłem to otoczony i pod ochroną olbrzymów obdarzonych mocą przez wszechmogącego Boga. Zero rywalizacji, to znaczy po prostu mówiłem do aniołów coś w tym stylu. Bawcie się dobrze, chłopaki, i aniołowie, tocząc walkę duchową z demonami, pokonywali demony. Oczywiście tutaj nie ma żadnego dualizmu, nie ma żadnej równorzędnej walki między dobrem a złem. Zło nie ma żadnej mocy, żeby dobro pokonać, ponieważ Chrystus od momentu zmartwychwstania pokonał ostatecznie zło. Tu nie ma jakiejś równoważnej, równorzędnej walki między aniołami a demonami.
Pan Bóg trzyma demona, można taki obraz tutaj zastosować, na takiej smyczy. I czasami ta smycz jest dłuższa i on nas kąsa, tylko po to, żeby nam uświadomić, że jesteśmy słabi i z naszymi słabościami sami sobie po prostu rady nie damy, żeby nie bazować na swojej mocy, która często jest zwykłą ludzką bezbronnością, bezmocą. Jeden szczególny przykład z mojego pobytu w niebie, w czasie gdy leżałem umierający w szpitalu może pomóc zrozumieć nam, czym jest autorytet imienia Jezusa Chrystusa. Wspomniałem już wcześniej o walczących postaciach, które było widać, gdy wznosiłem się do nieba. Mówiliśmy sobie o tym chyba 3 dni temu. Mogły to być wizje pierwiastków duchowych zła na wyżynach niebieskich, o których jest mowa w liście do Efezjan, 6 rozdział, 12 werset. Wyraźnie pamiętam dwie walczące ze sobą strony. W oddali znajdowały się faliste wzgórza, a pośrodku rozciągała się ziemia, która wyglądała na wysuszoną. To jest trochę, ta wizja przypomina wizję z 12 rozdziału Księgi Apokalipsy, gdzie niewiasta walczy z demonem na pustyni. Po jednej stronie znajdowały się upiornie wyglądające olbrzymy, używające sfatygowanej broni, podobnej do włóczni. Po drugiej stronie równie olbrzymie postacie posługiwały się lśniącymi mieczami. Szatan właśnie posługuje się bronią, ale jest ona sfatygowana. Bóg posługuje się bronią, aniołowie posługują się bronią, archaniołowie posługują się bronią, którą są lśniące miecze. Tym mieczem jest co? Słowo Boże, o czym mówi święty Paweł. Wszystkie te walczące ze sobą stworzenia wyglądały na muskularne, z charakterystycznymi cechami, takimi jak duże głowy i długie ramiona, choć z daleka nie byłem w stanie określić ich dokładnego wyglądu. Nie widziałem, żeby na ziemi leżały jakieś osoby. Zauważyłem natomiast, że niektóre z tych stworzeń wyglądały na zmęczone, podczas gdy inne zaciekle walczyły. Demon będzie się jeszcze bardziej bronił, kiedy będzie jeszcze mocniej obrywał, tak jak zwierzę, które jest ranione, ono się broni, jest jeszcze bardziej agresywne właśnie wtedy, kiedy jest zranione. Choć teraz wydaje się to dziwne, to w tamtej chwili czułem, że toczy się ogromna bitwa o moją duszę, a także o duszę innych ludzi. Nasi aniołowie stróżowie stają w naszej obronie, żebyśmy otwierali się na łaskę Bożą i żebyśmy nie ulegali podszeptom, sugestiom, pokusom szatana. Wszystko, co wiem, to tyle, że gdy wznosiłem się ku niebu w tej wizji, nie mając pojęcia, dokąd zmierzam, była tam moc, z której mogłem czerpać, a jej imię brzmiało Jezus Chrystus. Była moc, która nie była jakąś energią, tylko jej imię brzmiało Jezus Chrystus. Chrystus jest mocą. Moc słabości się doskonali, to oznacza, że Chrystus W naszych słabościach się doskonali, to znaczy Chrystus pokonuje demona w naszych słabościach. To dało mi pewność, że z moją duszą wszystko jest w porządku. Wciąż wzywałem Jego imienia, a to, co nastąpiło później, było pokojem. I wreszcie przyszedł mój czas z Jezusem w niebie. Ta wizja podczas mojego wznoszenia się nauczyła mnie następującej rzeczy. Samo przywołanie Jezusa Chrystusa ma moc. Już samo przywołanie, sama myśl, samo pragnienie bycia z Jezusem ma moc. Myślę, że też tego nie doceniamy. Kiedy mamy w sobie pragnienie spotkania Jezusa, to już to jest wzywanie samego Jezusa. Zwycięstwo rodzi się poprzez ogłaszanie władzy Chrystusa w niebiańskich królestwach. Kiedy mamy pragnienie, a święty Augustyn powiedział, niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu, to to pragnienie jest już modlitwą, wzywaniem samego Jezusa Chrystusa, którego moc jest nad nami ogłoszona. Jest to moc zmartwychwstania, jest to moc taka sama w swej światłości, jak ten świat, jak to światło, jak ten blask, który rozpromienił grób, w którym Jezus był złożony. Tak rozpromienił, że Chrystus zmartwychwstał, przeniknął przez płótna, w które był owinięty i pozostawił za sobą pusty grób. Ten grób jest wciąż pusty. Przed nami wybór: albo pusty grób i pójście za światłością, za zmartwychwstałym, albo grób, w którym my jesteśmy, w którym dogorywamy w naszych słabościach i grzechach i przed wejściem do tego grobu, kiedy my dogorywamy w naszych grzechach i nie chcemy z nich powstać, stoi szatan, który całą swoją postacią zabiera światło wpadające do tego grobu, zasłaniając to wejście swoją ciemnością. Wszystkiego błogosławionego Wam nam życzę. Do zobaczenia najpóźniej w niebie. Ta wizja nieba, którą otrzymał autor książki Umierając spotkałem Jezusa, jest genialna, jest wyzwalająca. Szczęść Wam, nam Boże.